Hej, z tej strony Madziof. Dzisiaj zapraszam Was na film, w którym to podzielę się swoimi pomysłami na stylizację na babski wypad. Na drinka z psiapsiłą, na kawkę, herbatę, na jakieś wyjście, na obiad z siostrą, szwagierką, niewidzianą dawno kuzynką, znajomą, która przyjechała na wakacje albo i nie. Przy okazji macie ochotę się zobaczyć, to wszystko dzisiaj będzie. Będą to stylizacje prosto z szafy, takie po prostu z zaskoczenia. Nie ma żadnego dokupowania, nie ma żadnego sprawdzenia, nie ma żadnego domawiania, po prostu korzystamy z tego wszystkiego, co mamy w szafie. U mnie takie wypady babskie zdarzają się niezwykle rzadko, ale się zdarzają. No i też weźmy pod uwagę, że taki wypad, babski wypad, rządzi się swoimi prawami, bo chcemy wypaść jak najlepiej, szykujemy się jeszcze bardziej, chyba mam wrażenie, że jeszcze bardziej się szykujemy na taki wypad niż na randkę ze swoim mężczyzną, więc dzisiaj przygotowałam dla Was takie trzy zestawy. Pierwszy bardzo dziewczęcy, drugi taki na luzie i trzeci bardziej na drinka, taki bardziej sexy, więc jeżeli jesteście ciekawe, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję i lecimy. Pierwsza stylizacja to jest taka stylizacja wakacyjna i dziewczęca. Postanowiłam ubrać sukienkę w kolorze czerwieni i różu, czyli to najmodniejsze połączenie, jakie teraz funkcjonuje, i do tego dołożyłam słomiane dodatki. Mamy słomianą torebkę, mamy słomiane kolczyki, takie kolczyki a la klipsy i mamy słomiane buty na koturnie. Oczywiście, żeby było wygodnie, oczywiście, żeby ładnie się noga prezentowała. Wszystko ze sobą gra. Stylizacja jest bardzo zwiewna, dziewczęca, sukienka jest wiskozowa, sukienka pochodzi z Celbes. Jeżeli coś tam poznajduję, na pewno sukienkę znajdę i na pewno torebkę i buty znajdę, więc linki zostawię Wam w opisie pod spodem. Więc moim zdaniem ta stylizacja jest taka codzienna, a taka miejska, wakacyjna, zwiewna, dziewczęca bardzo. Do tego jeszcze dołożyłam okulary. Okulary są z Sheinu, takie właśnie beżowe, żeby tam nie było zbyt ciemno, żeby to się jakoś tak ładnie komponowało z tymi słomianymi dodatkami, więc taka zupełnie niewymuszona stylówka z sukienką w modnym kolorze. Druga stylizacja jest bardzo luźna. Znaczy luźna, nie luźna. No miałam w planie coś takiego bardziej hipisowskiego i trochę poszłam w ten klimat, ale też nie do końca. I mamy tutaj spodnie jeansy, w które weszłam pierwszy raz po wakacjach, po całych wakacjach, więc są to jeansy Troszeczkę rozszerzane do dołu, takie ala dzwony, szersze do dołu. Do tego dołożyłam, do tych dzwonów oczywiście dołożyłam buty na platformie, na słomianej platformie. To są buty z Bonprixa, bardzo fajnie się prezentują. Chociaż nie wiem, czy tutaj nie zamieniłabym, nie dodałabym czegoś właśnie na obcasie, nie dodałabym może tych koturn z poprzedniej stylizacji. W każdym razie na pewno coś na platformie jest wymagane do tych spodni. Do tego dołożyłam białą koszulę. Miałam pomysł na jakąś tunikę, na coś dłuższego, no ale stwierdziłam, że jednak ta koszula będzie ok. Dołożyłam kolorowe koraliki. A jedne to są koraliki, a drugie to jest po prostu taka zawieszka do okularów, <laughs> więc to dołożyłam. No i długo zastanawiałam się, czy dołożyć jakąś małą torebeczkę, czy ten plecak, ale miało być bardzo wygodnie, miał być taki hipisowski vibe, więc jakoś tak bardziej pasował mi ten plecak. Może kolor niekoniecznie nawiązuje do takich letnich klimatów, ale no ta stylizacja z długimi spodniami jak dla mnie jest już bardziej taka jesienna, jest już taka bardziej na przełomie właśnie lata i jesieni, więc wydaje mi się, że ten plecaczek czarny nie najgorzej tu wygląda. Hipisowskiego oczywiście outfitu nie mogło zabraknąć okrągłych kół. No jeśli chodzi o ten styl, to kojarzy mi się właśnie z biżuterią taką kolorową, z wielkimi kolczykami, ze zwisającymi kolczykami. Tutaj postawiłam właśnie na kolczyki koła. Całość oczywiście doprawiłam okularami. Okulary są takie kwadratowe, typowe lata 60., 70. bardziej. Typowe lata 70., brązowe, kwadratowe, takie wystające poza obrys twarzy. Bardzo fajnie to wygląda i ogólnie cała ta stylówka myślę, że jest do otworzenia przeze mnie, bo to jest taka zupełnie zwyczajna stylówka, ale trochę na luzie, z takim twistem. Bardzo podoba mi się ta koszula. Koszula to jest akurat u mnie nowość. To jest muślinowa biała koszula z Sheinu, którą już mierzyłam. Jeżeli jeszcze nie widziałyście filmu, no to zerknijcie sobie tutaj. Zobaczcie, muślinowa z gniecionej bawełny koszula, która się tutaj sprawdza świetnie. Każda koszula się tutaj będzie dobrze sprawdzała. Myślę, że tunika też się tutaj fajnie sprawdzi. Myślę, że niebieska koszula też się tutaj fajnie sprawdzi, ale podobał mi się ten kontrast ciemnych jeansów z białą koszulą i właśnie z tymi kolorowymi koralikami, które miałam zawieszone, więc druga stylizacja jest taka luźna, ala trochę hipisowska. No i trzecia stylówka. Trzecia stylówka jest tutaj bardziej przeznaczona na drinka, na jakieś wyjście, na tańce, do klubów, raczej bym to tak widziała. I zastanawiałam się tutaj nad cekinową spódnicą i znowu z białą koszulą, ale stwierdziłam, że już biała koszula była w poprzedniej stylizacji, więc mamy tutaj czarną sukienkę Czarną sukienkę, którą mam w swojej szafie, która jest na każde wyjście. Jest to taka półdzianinowa sukienka z pięknym dekoltem z Bonprix. Do tego ubrałam moje niezniszczalne czarne sandałki z Jorsa, które już naprawdę wyglądają źle, które no już wymagają wymiany, ale najwygodniejsze, jeśli bym poszła na tańce, to pewnie poszłabym w tych butach jeszcze. Do tego oczywiście mamy tutaj czerwoną torebkę, niezniszczalną, wakacyjną czerwoną torebkę, czerwone usto pod kolor, żeby nie było, czarne okulary, no bo jeszcze może wcześniej się spotkamy na jakimś obiedzie, jak będzie świeciło słońce, dopiero później pójdziemy na rundkę po klubach, więc czarne, eleganckie, klasyczne okulary, naprawdę to wszystko fajnie się prezentuje. No i tutaj jeśli chodzi o kolczyki, jeśli chodzi o biżuterię, to postawiłam na coś bardzo błyszczącego, srebrne kolczyki, takie koła z gniecionego takiego materiału, które pięknie połyskują, które naprawdę dodają takiej elegancji całej stylizacji. No ta sukienka zdecydowanie prezentuje się świetnie, jest bardzo wygodna, jest z takiego materiału właśnie elastan z wiskozą, więc dodatkowo jest bardzo oddychająca. No i rozciąga się na wszystkie strony, więc nic nas nie uwiera. Naprawdę świetna, świetna sprawa. Wyszłabym w niej właśnie na jakieś tańce. Tutaj szczujemy troszeczkę dekoltem. Możemy trochę przyszczuć, możemy troszeczkę bardziej ten dekolt sobie tutaj zasłonić, żeby nikogo nie kusiło. W każdym razie taka stylóweczka spoko. Włos przerzuciłam na jedną stronę i po prostu można powiedzieć taką femme fatale się zrobiłam trochę na tej stylizacji. W każdym razie takie trzy zestawy na szybko Wam wymyśliłam. Totalnie po prostu zerknęłam, co mam w szafie i lecimy. Więc czekam na Wasze opinie, co sądzicie, które z tych zestawów Wam się najbardziej podoba, w których z tych zestawów ja Wam się najbardziej spodobałam. Co byście doradziły, jakie następne zestawy by się doradziły. Myślę, że byłoby naprawdę, miałabym full wybór, jeśli chodzi o zestaw z sukienką, bo tak naprawdę mogę zmieniać sukienkę, mogę zmieniać kolory sukienki, mogę zmieniać różne sukienki, a te słomiane dodatki cały czas będą super wyglądały, cały czas super będą się prezentowały. Podobnie jest z zestawem z jeansami. Tam mogę zmieniać góry, mogę zmieniać koszule, mogę zmieniać bluzki i to wszystko będzie do siebie pasowało, więc naprawdę są to takie uniwersalne połączenia. A ja uwielbiam właśnie te słomiane dodatki, no bo one, tak jak mówię, no pasują do wszystkiego, ja uwielbiam takie rzeczy. Więc mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli chciałybyście więcej takich filmów z inspiracjami, z inspiracjami na jakieś konkretne wyjścia, na jakieś konkretne uroczystości, no to dajcie mi znać. Coś wykombinujemy, coś, żeby się też zainspirować tym, żeby otworzyć tę swoją szafę, pokombinować troszeczkę, pomyśleć, stanąć, pomyśleć, co ja tam mam, co by się udało z tego wyczarować, więc czekam na wasze opinie, napiszcie w komentarzach, pamiętajcie o łapce w górę, pamiętajcie o subskrypcji, wpadajcie do mnie na vloga, wpadajcie na Instagrama. Na kanale vlogowym chyba już na stałe będą się pojawiały live'y. Koniec końców rozkminiałam, rozkminiałam, były live'y, był live tutaj, pojawił się live na TikToku, ale koniec końców chyba najfajniej jest na moim kanale vlogowym, jeśli chodzi o live'iki, więc zapraszam was tam, bo po prostu tematyka jest wszechstronna. Rozmawiamy sobie naprawdę na różne, na różne tematy, więc zapraszam was serdecznie tam. A na dzisiaj to było wszystko, ja się z wami żegnam. Cześć, pa!